Dzień dobry, dzień dobry, witamy na moim vlogu. Dzisiaj jemy Five Guys. Five Guys.
Tak to wygląda tutaj. Tak wygląda mój mąż, sobie wiecie.
Witajcie, witajcie na moim vlogu. Dzisiaj testujemy Five Guys. Wiem, że um, ktoś mnie o to prosił. Nie wiem kto, już nie pamiętam.
Kilka, kilka osób pisało.
E, ktoś prosił, żebym przetestował. E, ja już tu kiedyś jadłem, to znaczy nie tu w Cannock, ale w Birmingham bodajże. E, I powiem wam, że byłem... E, no nie to, że byłem zachwycony, nie było to coś, co lubię najbardziej. Burgery to taka przekąska dla mnie o drugiej w nocy, jeżeli nie ma co innego zjeść jakiegoś, nie wiem, porządnego. E, także wzięliśmy cheeseburgera i bacon cheeseburgera ze wszystkim, czyli wszystko co jest, czyli mayo, relish, onion, lettuce, pickle, tomato, ketchup, mustard, grill onion, mushrooms, jalapeno, green peppers i z wszystkimi sosami.
Wow! Mustard and ketchup?
Wszystko, wszystko wziąłem, co było tylko możliwe, także będziemy testować. Rachunek wyszedł za dwa burgery plus dwa drinki i frytki, czterdzieści funtów siedemdziesiąt pensów. No i tyle, no będziemy testować. Ja nadal się upieram przy tym, że Wendy's to była najlepsza burgerownia, w jakiej jadłem. To było na Dominikanie, ale znowu Ameryka w porównaniu do Europy to jest zupełnie inny poziom jedzenia. Tam jedzenie jest tłuste, tam jedzenia jest mnóstwo. E, także dobra, e, spróbujemy, spróbujemy tego hamburgera. I powiem tak szczerze, jak na sobotę wieczór, można powiedzieć, bo to już jest godzina osiemnasta dwadzieścia pięć i nie jest to zapakowane ludźmi. Hmm, dziwne, dziwne. Czy to nie jest wcale pyszne? To się okaże. E, a tak jeszcze mam pytanie do was, no bo czemu z wami nie pogadać, skoro jesteście tu i mnie lubicie i oglądacie i w ogóle dzięki, że jesteście. E, jakie wy miejsca polecacie, bo mam już taką małą listę, gdzie trzeba pojechać. Dzisiaj nie mieliśmy czasu, żeby pojechać do takiej prawdziwej restauracji, więc robimy restaurację na Five Guys. Nie jest to restauracja. Gdzie polecacie, gdzie jeszcze chcielibyście, żebym pojechał, zjadł, przetestował. Nie wiem, co nakrzyczy, my mamy sześćdziesiąt pięć.
Order number.
Ehm, także dajcie znać w komentarzu, gdzie jeszcze można zjeść West Midlands, ewentualnie East Midlands. Co byście chcieli, żebym przetestował. Dy, dy, dy. Zobacz, jestem magikiem. Ba.
Z pustej torby wyciągać?
Ja nie, ja nie wiem, ja nie wiem, jak ja to wyciągnę, zobacz.
Bo... Oh my...
To jest bez sensu trochę.
Tu masz chyba na serwetce trzeba jeść.
Prawdziwa amerykańska diner, nie?
Wiecie co? Zobaczcie, tak jak mówiłem, e, tak, tak samo jak kiedyś jadłem na mieście takeawaya, oni po prostu dają frytki w takie kubki i całą resztę przysypują jeszcze frytkami. Także to jest, i to jest kolejny kubek, kolejny kubek frytek.
O matko. Wielkie.
I to są, to są medium. I to jest kolejny burger. I na końcu zostaje jeszcze, zobaczcie. To jest po prostu ogromne. Ale mamy serwetki. Dobra, co jest jedynka, co jest dwójka, bo nie wiem. Jedynka to jest cheeseburger twój. A dwójka to jest bacon cheeseburger.
Wypróbuj pierw mój. Albo nie, pierw twój, żeby mój nie ostry.
Nie, nie, no to jest to samo, to jest to samo, tylko że z tym. Z, mój jest z bekonem, a twój nie. Lata wszystko. Dobra. Fryteczki. Bardzo dobre, ale powiem, one jakby takie, nie, są, są bardzo, bardzo słone, bardzo tłuste, ale są jakby pieczone w piecu.
Nie słoń. Takie suche jakieś. O. No, nie czuć właśnie, że... Dlatego nie wiem, dlaczego powiedzieli, że tłuste, bo mi się wydaje, że są bardzo...
Są tłuste, bo aż
Chociaż nie, no.
one są smażone, ale potem są przypiekane.
Tak myślisz, ale ja myślę, że tutaj nie ma miejsca na przypiekanie. Nie, we frytkownicy są.
Tak, tak wygląda. No zobacz.
No ale są we frytkownicy tylko.
Dobre są, naprawdę. Jeżeli chodzi o frytki, McDonald's siada przy nich. Zobaczcie. Zobaczcie na to.
Za dużo wziąłeś dodatków.
Jest dobrze. O wow.
No, wygląda...
I tak, tutaj dodatki. Już się upaprałem? Nie jeszcze. Tutaj wszystkie dodatki są za darmo. Czyli cokolwiek nie bierzecie, jest piętnaście dodatków, ileś tam sosu. Ja wziąłem wszystko. Wszystko, żeby spróbować, jak to smakuje. Więc to mi się wylata, zobaczcie.
Wow, czekaj. No. Nie ugryziesz tego. Oh my.
Mm.
Hmm. No to jest dobre, ale powiem tak, przesadziłem z dodatkami. I to jest po prostu zimne. Zimne. Bułka. Taka zwykła marketówa. Zupełnie niepodobne do Wendy's. Zupełnie inny, inny klimat, inny... No nie wiem, no.
Ja myślę, że sam sobie zrobiłeś krzywdę tymi dodatkami.
Mamy tak, jalapeno, mamy pikle, mamy pomidor, mamy sałatę, mamy ser, mamy bekon. Zobaczcie ten bekon. Mm. Bekon jest pyszny. Spróbuj. Bekon jest pyszny.
Crispy.
Jalapeno jest pyszne. Wiecie co, ja to rozbablam wszystko, bo to już nie ma sensu.
Za dużo, nie?
Ten ser, no taki topiony, amerykański i najważniejsze mięso. Nie no, mięso jest dużo lepsze jak McDonald's. Jest fajniejsze, jest tłuściejsze. Ehm, pieczareczki.
Pieczarki.
Pieczareczki są z, ze słoika.
Mm.
Powiem tak, zjadliwe to jest. Dodatki są masakryczne. Moja wina, bo przesadziłem z tymi dodatkami, ale jeżeli są dostępne, chciałem właśnie spróbować zrobić wszystko, co jest dostępne. Także to się przelewa, wylewa i tak ma być. Tak właśnie ma wyglądać burger. E, wszystko jest świeże. Wszystko jest smaczne. Upaprałem się jak nie wiadomo co. Mówię, przez te dodatki wszystko zrobiło się już zimne. Ale burger jest pyszny. No co? Frytki są najlepsze z tego wszystkiego. Także frytki mogę jeść i jeść. To są naprawdę dobre. Okej. No to tyle. Do tego dostajecie kubeczek, dolewka, ile wlezie. Także jest okej. Pytanie, czy jedliście już tu kiedyś? Czy wam smakowało? Jakie jest wasza opinia o Five Guys? Bo McDonald's to wiadomo, wszyscy jedli chyba już. Ale wieśmak i tak niczego nie pobije. To, co w Anglii jest tutaj.
Wieśmak niczego nie podbije?
Wieśmak był chyba najlepszy w Polsce.
W Polsce, bo tutaj nie ma wieśmaka.
Nie ma wieśmaka. I to jest właśnie ból, nie ma wieśmaka. Ale tutaj ja zjadam tylko... I zawsze to było, nie? Double quarter pounder. Bo jest dużo mięsa, a ja lubię dużo mięsa. O, dobre jalapeno.
Mięso bardzo dobre.
Jeszcze chciałem spróbować ten ketchup, bo wiem, że amerykańskie... Is it?
Mhm.
No, so disappointing. Amerykańskie ketchupy są najlepsze na świecie. To też
Amerykańskie czy dominikańskie?
Dominikana jest w Ameryce.
Ale to była, to były dominikańskie, w Dominikanie zrobione.
No tak, ale właśnie na tamtym kontynencie keczupy są najlepsze. Tak jak w piosence. Najlepszy ketchup na świecie.
To co?
To co? No jest tak w piosence, że jest najlepszy ketchup na świecie w Stanach.
A co to za piosenka?
Stany, Stany, fajowa jazda. Normalnie stary. Godzina roboty, wiosło i piecyk. To jest właśnie mięcho. Pycha.
Taki well done jest, nie?
Mhm.
Well done, ale nie jest wysuszone.
No nie ma wyboru.
No.
Nie ma wyboru, jest dużo grubsze niż McDonald's. Ostatnio widziałem, że w McDonaldzie ogórek czasami jest grubszy niż to mięso, niż ten kotlet w środku.
Naprawdę?
Już tak zrobili taką... Dlatego ja zamów- zamawiam double quarter pounder, bo tam jest y, więcej tego mięsa. Ale dalej jest tyle, co kot napłakał. I nawet ktoś ostatnio pokazał, że więcej ogórka jest inaczej, grubiej jest ogórek pokrojony niż to mięso jest, także... A tu jest naprawdę tego wszystkiego pełno.
Wiesz co?
Ja, ja powiem tak, że miałbym wybierać między McDonaldem a tym, jadłbym to.
Ty, oni tutaj piwo sprzedają.
Tak? Też?
No, nie, nie chcę. Ale w szoku jestem. Tak jak w Rumunii w McDonaldzie piwo można kupić.
Hmm. I można kupić alkohol, więc same plusy. Ogórki są pyszne. Ogórki takie jak prawdziwe polskie konserwowe.
Powiem ci, że dobre to jest. Smakuje mi.
Mi też.
A ja nie jestem burgerowa.
Ja też nie jestem burgerowy, ale powiem ci tak, jalapeno jest pyszne, świeżutkie, nie najem się tym.
Ale wie, wie, wielkie. Wielkie to jest, moim zdaniem. Nie? Ale bo jadłeś ostatnio dwadzieścia godzin temu.
Ale boczek tu jest naprawdę nieziemski. Fajnie wysmażony. To mięso jest soczyste. Dużo tego mięsa jest. Sosy świetne. Burger powinien być taki, żeby się nim uwalić.
Ulubiona Magda Gessler tak zawsze mówi. Z burgera musi, no.
Tak?
Burger, burger musi cię uwalić.
Powiem ci, zjadłem jeszcze jednego. Nie, nie, nie.
Ja nie chcę.
Jeszcze frytki trzeba zjeść.
Ja nie, nie dam rady, jest dla mnie za duże to.
Zobaczcie. Zobaczcie na to mięcho. Szok. No to jest po prostu szok. Ty masz, ty masz większe te kawałki. No to jest pyszne.
Moim zdaniem porcje są za wielkie. No ale ty mówisz, że się nie najadasz. No ale mówię, postowałeś dwadzieścia godzin, to też jest
Nie no, to jest dobre. To jest naprawdę dobre.
coś takiego, że tym dłużej jesz, tym bardziej smakuje, nie? Ale przeogromne, moim zdaniem porcje są przeogromne. Ja następnym razem bym brała, bo tam jest też opcja mały burger, tak? Little burger. Może to jest dla dzieci, ale ja następnym razem brała małego.
Ja powiem tak. Następnym razem wjadę w to samo. Z tym wszystkim.
Z tymi wszystkimi dodatkami?
Oprócz pieczarek może, bo są tragiczne. No pieczarki z puszki. Ale to jalapeno. Ta papryczka, smażona cebulka, pomidor, mnóstwo sera. To jest smaczne. To jest naprawdę dobre. Dzisiaj testujemy mikrofon, żeby był blis- blisko ryja, żebyście mogli słyszeć, jak jem.
<laughs> Nie każdy to lubi, baba. Ja na przykład nie lubię takich odgłosów.
Nie każdy to lubi, ale zostałem poproszony, żeby nagrać film, jak jem.
Czego się nie zrobi dla widza?
Jak to się nazywa? Te właśnie...
A S M R?
Tak.
Czy A M S R?
Coś w tym stylu.
No któreś z tego. Ogólnie chyba jedzeniowe to się nazywa mukbang.
Jak mi to smakuje. Zobaczcie na tę paprykę. Słuchajcie. Ona po prostu chrupie. Fajna, pikantna. Mmm, rewelka. Powiem ci tak. Jest mega. Ciągnąłbym jeszcze takie dwa.
Czyli jest różnica między take away a jeść w środku.
No, podobnie. Ale zobaczmy, zobaczmy teraz tak.
Ale mówię o smaku.
Zobaczmy, ile zostało jeszcze tych frytek.
No mamy te dwa.
Są dwa kubki pełne.
Nie, to jest marnowanie jedzenia.
Jest, nie?
Moim zdaniem to jest marnowanie jedzenia, to już jest za dużo. Bo ty tego nie zjesz, nie ma szans.
Ale zobacz, zobacz na te ziemniaki, jakie te ziemniaki musiały być.
No, takie jak polskie, nie? Takie długie, no nie. Albo te, co są tutaj, takie też długie.
Frytki bardzo mi smakują.
Frytki naprawdę mi smakują.
Już?
Tak. No to jest pyszne. Pyszne. No i niestety, ale tyle frytek pójdzie na marnację, bo ja już nie dam rady. Tak mówiłem, że się nie najem tymi dwoma, ale pojadłem jeszcze tych frytek i tyle zostaje. No to jest marnotrawstwo żarcia moim zdaniem. To jest naprawdę chyba pół kilo frytek. A zamówiłem, mówię, średnią porcję, więc
Trochę bez sensu.
za dużo. No więc tak, Five Guys zaliczone. Burger całkiem dobry, całkiem dobry. Te warzywa pyszne, chrupiące, świeżutkie. Można się tym najeść. Tak jak mówiłem na początku, zjadłem jeszcze jednego, zjadłem pół joli i byłem tak naprawdę pełny. Dużo lepszy niż McDonald's, ale cały czas mówię, że Wendy's było lepsze. Dobra, lecimy dalej. Idziemy tutaj do takiego miejsca dość fajnego. To się nazywa Lindt. Moim zdaniem najlepsze czekoladki na świecie to oczywiście Lindor. Lindt, Lindor, Lindt. Jesteśmy w sklepie Lindta. Będziemy kupować czekoladki. Nie?
Nie, nie, nie przesadzaj. Tu bombona masz jednego. Jak dziecko w przedszkolu. Nie w przedszkolu, w sklepie.
Z zabawkami.
Here we go. And it was a yes for hazelnut sauce?
Yes, please.
Perfect.
Plenty.
We'll say that. Have a lovely time. Have any sellotape to seal it this end, is that okay?
Uh, yes, please. Yeah.
Okay.
And I'm gonna have an ice cream as well.
Yeah, which one can I get you?
Uh, can I have a mix?
Um, mixed cone or tub?
Uh, cone, please.
Cone, yeah? Anything else for you?
Uh, plenty of chocolate on the top.
Yeah, too right. <laughs>
Like triple.
Oh, well, maybe double it for you.
I won't tell if you won't tell, so.
Do you have...
Thank you so much. Thank you. Wow. Zobaczcie na to. Zobaczcie, to jest, to jest szczęście na wafelku. Szczęście w wafelku.
Jaki smak wziąłeś?
Mm.
To jest czekolada, to jest biała czekolada, to jest czekolada orzechowa, to jest czekolada. A w środku tego wafelka, na samym spodzie, zgadnijcie, co jest. Dwie łyżki czekolady. Poprosiłem panią, żeby mi dała najwięcej czekolady, jak tylko może. I to jest perfekcyjny deser zaraz po tym, bo to zjem po, w drodze do domu, a to zjem teraz. Zimno, ale taki lód to jest po prostu coś. To jest zwieńczenie dzisiejszego dnia. Po dobrym jedzeniu należy zjeść jeszcze lepszy deser. Bo na deser jest drugi żołądek. Także dzięki za oglądanie.